Nadchodzące zmiany, błąd z darmowym skinem, darmowe nagrody dla każdego, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy chcielibyście jeszcze miesiąc wakacji, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. W samym początku przechodzimy do nowych i nadchodzących zmian. I pierwszą nową zmianą jest to zmiana związana z pistoletem Monarchy. I jak się okazuje, no to damage multiplier na tej broni wrócił do normalności, tak samo damage został nieco zmniejszony, następnie właśnie headshot damage też właśnie został zmniejszony, jak i również fire rate też generalnie się nieco powiększył. Także, no jakby nie patrzeć, to właśnie pistolet Monarchy po prostu wrócił do normalności. Także bardzo ciekawa zmiana, jakby w sumie nie patrzeć. Natomiast jeżeli chodzi o nadchodzące zmiany, to są one też dość ciekawe. Pierwszą właśnie taką zmianą jest to nowy kilof, a mowa tutaj o właśnie kilofie w kolaboracji z Nintendo. No jak się okazuje, no to w ostatnim tygodniu dostaliśmy zdjęcia związane właśnie z kilofem, który już kiedyś miał się pojawić w ramach kolaboracji właśnie Nintendo. No i jak się okazuje, no to nareszcie jest na to szansa, ponieważ no właśnie dostaliśmy to zdjęcie, no i tak naprawdę poza tym zdjęciem i tak naprawdę paroma informacjami, no to właśnie nic więcej nie mamy. Natomiast te informacje nie mają praktycznie żadnych detali, co oznacza, że no chwilowo nie wiemy właśnie, jak zdobyć ten kilof, ani nic takiego. Ale oczywiście o wszystkim będę was informował, także subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Natomiast przechodząc dalej, mamy możliwego nowego skina z serii Ikon i właśnie tym skinem może być Rubius. I jak się okazuje, no to już jakiś czas temu ten mówił, że właśnie będzie on wchodził w kolaborację z Fortnite'em dla jakichś specjalnych wyzwań. No i kiedy ktoś się go zapytał o potencjalnego skina z serii Ikon, to ten generalnie się zaśmiał. Natomiast jak się okazuje, no to ostatnio wstawił on właśnie do siebie, z tego co wiem, to chyba na WhatsAppa czy też na Telegrama, dość ciekawą wiadomość, że jest trzecia w nocy i właśnie otrzymał naprawdę niesamowitą aktualizację dotyczącą naprawdę ogromnej rzeczy i właśnie płacze. No i naprawdę nie macie pojęcia, jak bardzo chcę pokazać to światu, a specjalnie chcę wam właśnie pokazać to dla was. No i już nie mogę więcej czekać, co na przykład może oznaczać właśnie tego skina z serii Ikon. No w tym temacie również, no niestety musimy jeszcze chwilowo poczekać, ponieważ chwilowo no, dostaliśmy tylko taki update i miejmy nadzieję, że rzeczywiście będziemy mieli nowego skina z serii Ikon. Jak już jesteśmy przy temacie skinów, to ostatnio wydarzył się dość ciekawy błąd, który skutkował darmowym skinem. A najdokładniej, moi drodzy, jak się okazuje, no to jeden ze skinów, czyli właśnie Signal, po prostu źle wyświetlał jedną z ofert. No i po prostu tam w sklepie było wyświetlane właśnie chyba coś jeszcze, bądź też coś było wyświetlane w nieodpowiedni sposób. No i jak się okazuje, osoby, które zakupiły właśnie tego skina, generalnie, moi drodzy, otrzymały na swoje konto takiego oto ziomeczka, czyli właśnie e, po prostu branded brawlera. Także według mnie bardzo ciekawa sytuacja. No i oczywiście do tego skina dostało naprawdę no, dość mało osób, ponieważ e, właśnie skina Signal tak czy siak e, w tym ostatnim terminie, kiedy był ten błąd, wydaje mi się, że jakoś strasznie dużo osób nie kupiło, ale osoby, które kupiły, mogą się teraz cieszyć dodatkowym darmowym skinem, także według mnie jest to informacja jak najbardziej dobra. No i co? W tym temacie tak naprawdę już nic więcej nie mamy. Natomiast, moi drodzy, mamy troszeczkę więcej w temacie darmowych nagród, ponieważ takowych jest obecnie naprawdę sporo i jeszcze więcej nadchodzi. Zacznijmy sobie, moi drodzy, od właśnie tego, że no już teraz możecie sobie właśnie zdobyć wszystkie nagrody z Drogi Mistrzów, ponieważ Fortnite ostatnio te wyzwania nam ułatwił, co oznacza, że teraz większości osób ma nieco łatwiej w wykonywaniu właśnie tych wyzwań i mamy chociażby do zdobycia tutaj licznik tropiciela, czyli bardzo fajny plecak, jak i również szarżę awangardzisty, czyli naprawdę kozacką emotkę, która wyświetla nam naszą obecną rangę. No i jak już mówiłem, te wyzwania są teraz no ułatwione, także nawet grając w zwykłe Battle Royale, no powinniście to odblokować. Następnie, moi drodzy, wraz właśnie z tą całą drogą mistrzów możecie również zdobywać całkiem ciekawe nagrody związane z grą rankingową. I tutaj pokrótce mamy bardzo ciekawy plecak i przy okazji bardzo spoko kill-off, czyli perfekcję. Także tutaj wystarczy, że będziecie grali sobie rankedy i tak naprawdę każde wyzwanie rankingowe brzmi tak samo, czyli przetrwaj kręgi burzy w meczach rankingowych. No ale tak czy siak, wydaje mi się, że naprawdę warto. Natomiast, moi drodzy, to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ jak się okazuje, to mamy właśnie nowy sezon trybu Fortnite Festival. E, mogliście o tym wiedzieć, bądź też nie, no ale w Fortnite Festival aż tak dużo osób nie gra i w tym trybie do odblokowania jest taka oto emotka totalnie za darmo, czyli emotka plecki, która jest całkiem ciekawa. Nie wiem, czy właśnie warto jest po, po nią aż tak bardzo grindować, natomiast warto tutaj o niej wspomnieć, bo no jest, istnieje i wydaje mi się, że aż taka zła ona nie jest. Natomiast, moi drodzy, już niedługo do Fortnite'a nadchodzą naprawdę kozackie rzeczy, ponieważ chociażby na samym początku mamy nowe urodziny Fortnite'a. No i dosłownie przy najbliższej aktualizacji już powinniśmy mieć właśnie jakieś przecieki związane z zadaniami i tego typu rzeczami. Natomiast jak się okazuje, to już wiemy, że całe te urodziny, czyli siódme urodziny Fortnite'a, będą w motywie galaktycznym. No, o tym już też mówiłem niejednokrotnie. Natomiast jeżeli chodzi o nagrody, to zazwyczaj mamy właśnie taki oto plecak, tylko że tym razem będzie on właśnie z specjalną siódemką. Przy okazji poza tym wszystkim powinniśmy jeszcze otrzymać specjalny kilof, ponieważ zazwyczaj otrzymujemy właśnie w te urodziny kilofy, no i później jakieś emoji podrzucane, ewentualnie jakieś graffiti. Także Mniej więcej w ten sposób się to prezentuje, natomiast to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ właśnie wraz z tą nadchodzącą aktualizacją do odblokowania będzie również Doom i właśnie do jego odblokowania zostały jeszcze, e, został po prostu tydzień, także to akurat nie jest jakoś mega dużo czasu. No i jak się okazuje, no to w tym sezonie Fortnite testuje coś nowego. Jak się okazuje, no to właśnie trzy nagrody będą do zdobycia dla każdej osoby za darmo właśnie z sekcji Dooma, także to myślę, że akurat bardzo ciekawa sprawa. Jest bardzo duża możliwość, że jedna z takowych nagród będzie to taka oto emotka, która będzie przypominała jego starą emotkę, czyli emotkę z siadaniem na tron. I właśnie kiedyś taka emotka była dostępna, no i właśnie miejmy nadzieję, że zostanie dodany jej tak zwany reskin, czyli po prostu nowa wersja w po prostu takiej nowej odsłonie i że będzie ona do odblokowania dla każdej osoby, bo jak już mówiłem, trzy z takowych nagród mają być do zdobycia dla każdego, także to akurat myślę, że jest naprawdę bardzo, ale to bardzo mocarne. Natomiast jeżeli już jesteśmy przy temacie właśnie emotek, no to jak się okazuje, gracze PlayStation mogą tych emotek odebrać naprawdę, ale to naprawdę wiele, ponieważ w aż cztery darmowe emotki w nowym pakiecie PlayStation, co akurat myślę, że jest naprawdę dobrym wynikiem. No i jeżeli oczywiście gracie na P S-ie, to wchodzicie po prostu w ten sklep PlayStation, tam wpisujecie Fortnite i w dodatkach właśnie ten pakiet powinniście mieć. No i tak naprawdę z takich najciekawszych nagród powiązanych z emotkami to w sumie tyle, ponieważ obecnie czekamy na większą aktualizację, czyli trzydzieści jeden kropka dziesięć, która powinna się pojawić już właśnie czwartego września, więc jeszcze właśnie tydzień i będziemy mieli tą aktualizację. No i oczywiście o wszystkim właśnie, co będzie z tą aktualizacją związane, będę was informował, także subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby definitywnie tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go z dzwoneczkiem, już to przed chwilą powiedziałem, ale jak ten film wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście jak będziecie robili zakupy w Fortnite'owym sklepie, możecie je zrobić z kodzikiem hexokod, a jeżeli obejrzeliście ten oto film do końca, w komentarzu możecie napisać emotka, a ja postaram wam się wtedy przypiąć serduszko i to tyle. Miłego dnia bądź też wieczoru, trzymajcie się i cześć!